Właśnie przygotowujemy wapno do bielenia drzewek.
Tata, a to się może zaliczać jako pędzel?
Tutaj synek szukał pędzla. Myślę, że być może się powinno udać.
Bo znalazłem sok.
Mamy mały pędzel, średni i tam taki wielki ławkowiec. Tutaj synek miesza ten i co chwilę dodajemy wapna. Chyba dodam teraz ostatni, ostatnią rękę wapna. O, pokaż.
Jest mały, średni i największy.
I największy ławkowiec.
Tata lubi największym, Michał lubi średnim, a ja najmniejszym.
Tak jest, brawo. Także zapraszamy na odcinek i idziemy bielić nasze drzewka. Będziemy bielić nie tylko pnie, ale część gałęzi też. Może w mniejszych nawet prawie wszystkie. Dobra, bierzemy się do pracy.
O Jezu, jaki tu burdel trzeba pozamiatać.
Piotrek, weź y, kamerę, złap w ręce. O, i teraz nagrywaj, jak będziemy nieśli. Dobra, Michał, daj to. Starczy.
No weź to.
Dobra, wezmę.
Piotrek będzie kamerzystą. Dobra. Idziemy. Idziemy na mnie, Piotruś. Idziemy i sprawdzimy, czy konsystencja jest dobra. No, wygląda na nie najgorszą, ale być może będziemy musieli dorzucić. Czapciu nam pomoże. O Boże, jaki ciężki. Idziemy.
Chodź.
Ciężko się nagrywa, jak się idzie.
No.
No i idziemy bielić drzewko.
O,
Jesteśmy.
już krzywo. Okej, daj mi duży pędzel. Yy, chciałem tak jeszcze zaznaczyć, że pod każde drzewko sypnęliśmy obornik koński z synkiem i, i większość już jest przycięta. Także yy, spróbujemy. Yy, Filipek pokaże, jak, jak to nam idzie. Z tej strony, kotku, może podejść, nagrywaj. Bielenie. No powiem tak, chyba, chyba nieźle. Chyba nie ma potrzeby zagęszczać drzewek. O.
No.
Ja będę bielił tu, a ty, Michałku, podejdź, weź ten średni pędzelek za i spróbuj gałązki. A Piotruś wszystko pokaże. To uwaga, żeby sobie...
Nawet tutaj jest koński obornik. I tutaj jest nasze pierwsze.
Jak mi ci idzie dobrze? To uwaga, żeby sobie nie do oczu nie chlapnąć, bo to wapno może być żrące.
Do oczu.
O, ale proszę, ławkowcem też idzie gałązki. Jakie piękne będą drzewka nasze.
No.
Coś pięknego.
I powiem, jak e, dzieci będą próbować zjeść to, to nie możecie, bo to może zatruć i one może zginąć.
A w jakim celu, a w jakim celu się robi takie bielenie drzewek? Przede wszystkim chodzi o to, żeby drzewka nie nagrzewały się od słońca w zimie i nie pękała kora. Druga sprawa, myślę, dla nas ważniejsza, bo my w zimie tu nie mamy w ogóle słońca, to to, że może wszystkie jakieś grzyby, zarodniki grzybów, czy może jeszcze bakterie zostaną przez tą wapno wysuszone, wy, tak zabite. No i ogólnie myślę, że jakiś jeszcze pozytywny wpływ, którego nie znamy, może to mieć, bo to się robi od wielu, wielu lat, a może i wieków nawet, nie? Praca ta może nie jest lekka, ale daje dużą satysfakcję i miejmy nadzieję, że też jest ważna dla drzew, dla ich zdrowia, dla owocowania. Dobra, maluję każdy teraz y, swoje drzewko.
Ja te
Jedno, jeden, jedno, drugi. Piotr, ty maluj to małe.
A ty nadal robisz nagrywanie? No? Hej.
No możecie pomachać, bo tam się nagrywa.
A ile się drzewa będzie malować?
Co?
Wszystkie.
Wszystkie drzewa, Michał. Dlatego już możecie tam, jak już macie koniec, to można przejść do jakiegoś innego. Wy te małe bardziej weź.
A ten
Do tego tu na przykład?
Wiesz co, może tamto? Albo wiecie co, tam jest taki drugi wiadro powinno leżeć. Przynieście je, ja wam przeleję i sobie będziecie te malutkie malować.
Tam do śmietniku?
Bo jest... Nie no, zaraz przy tym, przy schodach tutaj, Michał. A na śmietniku też jest, może lepsze, no.
To tak zobacz, co Michał tu robi.
Nie pomalował.
Ja tu do chleba. Ja umiem lepiej od Michała.
No, to prawda.
Bo Michał tam faktycznie. Ja tam idę o.
No chyba trochę czystsze jest to wiadro, co było na śmietniku.
No, to chodź tu.
Zły głos.
Malujcie.
Dziury chyba nie ma.
Nie.
Chodź, idziemy tam dalej.
Ja tu do końca, do ciebie. Bo ty tak...
Dobra, to dokończ, Piotrek, i idź tam z Michałem.
A co tam mogę malować?
Nie, tego nie. Tamto małe. To jest tylko kasztan. Jak będzie mi się chciało na koniec, bo za szybko wyrósł i dostał trochę obcinki.
No trochę dużo został.
Ile tu Michał nie zrobił?
No widzisz.
Chodź i tu już.
Dobra, ale starczy, Piotruś. Jest nieźle.
Michał nie dokończył, tylko tak robi szybko. Hop, hop.
Jak? No przecież tam u góry już nie dokończę.
Ale w ogóle, tu na tej gałązce.
Idealnie nie musi być. Będziemy się starać jak najlepiej, ale...
Ja dalej. A co jaką masz rękę? Ale nie, tam gdzie masz pędzel.
O proszę, teraz ja przejąłem kamerę i pokażę wam, jak chłopcy pięknie wzięli się do pracy. O, jak ładnie. Tu, synku, jeszcze troszeczkę spróbuj. Bardzo ładnie. Tu Michaś, Filipek pracuje. A tu Michaś, zobaczcie, ma troszkę większy taki pędzelek i wszystkie te, wszystkie te gałązki maluje.
Średni. Nawet e, od tyłu
O, i od tyłu dokładnie, no. O, proszę, tu Michaś.
Bo i tak może e, się zniszczyć.
Michaś, bardzo ładnie. O, i pień, Michałku, dobrze, super. Przejeżdżaj tylko delikatnie, żeby nie chlapać. Patrzcie, jak drzewko wygląda. Po prostu bajkowo. Nawet estet-, estetyczne walory są bardzo ważne moim zdaniem tutaj. O, jak ładnie. Dobra. Mniej kręcenia, więcej pracy.
Mogę powiedzieć?
Tak, tak, jeszcze y, Filipek chciał coś powiedzieć.
E, bo jak nie zaklejecie dołu, na przykład tu, to możecie pło też rozwalić korę. To musicie szybko.
Dobrze, super, bardzo mądrze, dziękujemy. No. I tak prezentuje się mniej więcej nasz sad po wykonaniu zabiegu bielenia drzewek. No, pracy było sporo, ale to z godzinkę, półtorej zajęło. Chłopaki pomogli, pomogli, synkowie. Szczególnie bardzo uważ- zwróciliśmy uwagę na jabłonki, grusze i morwy. Morwy te takie mamy liche, te zwyczajne, jedna biała, jedna czarna. Słabo coś rosną. No i tu mamy jedną czarną, która jest płacząca. Też bardzo się przyłożyliśmy, suchych żeśmy obłamali trochę, o, widać ile jest. I możemy, możemy na dzisiaj kończyć pracę. No, od razu jakoś tych drzewek więcej się zrobiło, widać je po prostu. A tu jest nasze piękne pole borówkowo-jagodowe. Kamczacko, kam, jagodo-kamczackie. Czapsiu, podoba ci się? Podoba ci się, Czapsiu? Dobry piesek. No kochany malutki nasz piesek, kochany.